Jakbym był takim potulnym misiem, który się nadaje pod kocyk. Nie do końca chodzi o to, żeby pisać ten dziennik, tylko chodzi o to, żeby być uważnym. No i to taka transakcja wiązana. Cześć, jest środa i jest 28 odcinek vloga i tego odcinka z powodu tego, że to jest środa, miało nie być w ogóle. Dobra, nagrałem wstęp na zewnątrz, odhaczone wyjście na spacer. Dzisiaj miałem taki klimat, takie poczucie, jakbym był takim potulnym misiem, który się nadaje pod kocyk. No leje na zewnątrz i jest tak nieprzyjemnie. Miałem czytać książkę cały, cały dzień, nadrobić sobie Kahnemana. No i zacząłem sobie pisać dziennik, zjadłem sobie śniadanko, zacząłem pisać dziennik i zacząłem się zastanawiać nad tym moim kursem Slow Life, sprawdzać statystyki, widzę, że tam dalej nie ma zapisów, coś przestało działać. Zacząłem się zastanawiać, wlazłem na stronę, czy może nie działa zapis do tego newslettera, o co tam chodzi, kto otwierał i tak dalej, bo dalej nie mam odzewu od osób, które też zaczęły ten krótki kurs. No i wkręciłem się trochę znowu w pracę i zacząłem się zastanawiać, co by to zrobić, żeby to jakoś lepiej działało. Przejrzałem tę stronę sprzedażową i stwierdziłem, że nie jest do końca w zgodzie z tym, jak ja się teraz czuję, dzisiaj się czuję i czego oczekiwałbym od tego kursu, więc zacząłem kminić nad tym, jak inaczej napisać tę stronę sprzedażową. No i pomyślałem, że w takim razie pójdę do szopy, oleję ten dzień dla siebie dzisiaj i coś popracuję. Ale tak sobie pomyślałem, kurczę, no ale jak dzisiaj mam pracować, to dzisiaj muszę nagrać vloga. No i to taka transakcja wiązana i czy ja chcę w ogóle nagrywać tego vloga? Kurde, no to może jak mam nagrywać tego vloga, to może nie pójdę do tej pracy i nie będę działał. No ale znowu ta inspiracja, znowu, kurczę, no jak tu nie robić, jak już mam pomysły, co zrobić, jak to inaczej napisać, żeby to było w zgodzie bardziej ze mną, jak przerobić w ogóle ten cały kurs na zupełnie inną formę i skupić się na zupełnie innych rzeczach niż do tej pory się skupiałem, jak skrócić te wszystkie maile, no więc jak pod wpływem tej inspiracji nie robić? No i pomyślałem sobie, że ta transakcja wiązana to czasem jest takie wyzwanie, taki problem, taka blokada, która uniemożliwia nam właśnie działanie w zgodzie ze sobą, czy działanie pod wpływem inspiracji.
No i może to jest jakiś problem, który też fajnie byłoby rozwiązać. Do napisania tej strony sprzedażowej użyłem czatu GPT, przynajmniej w części, trochę dopisałem po swojemu, no ale czat GPT wymyślił trochę to po swojemu i jak sobie zobaczyłem, że na przykład dzisiaj, jak czytałem tę stronę, że ja mam uczyć osoby prowadzenia dziennika i medytacji, no to pomyślałem sobie, kurczę, no ale są osoby, które w ogóle medytują w zupełnie inny sposób albo nie medytują. No i to nie do końca chodzi o to, żeby pisać ten dziennik, tylko chodzi o to, żeby być uważnym. Ja oczywiście będę sugerował i będę pokazywał, jakie ja techniki stosuję medytacji, czy jakie techniki inni stosują i jak to u mnie się sprawdza, żeby zainspirować, może komuś faktycznie siądzie, ale jeśli nie, to może siądzie jakaś inna metoda, która pozwoli być bardziej uważnym i właśnie na przykład wyczaić, że jest taka transakcja wiązana, która wiąże się z pójściem do pracy, jak na przykład u mnie nagranie tego vloga. Ja pomyślałem na przykład dzisiaj, że no dobra, no mam tę transakcję wiązaną, ale może kurczę, może po prostu nie nagram tego vloga, albo nagram 2 minuty tego vloga i wrzucę jako 2-minutowego vloga. Przecież to jest mój format, ja go reżyseruję, ja ustalam te zasady, on ma być w zgodzie ze mną, a nie ja mam się podporządkowywać pod jakieś, nie wiem, zasady, które sobie wymyśliłem albo które mam w głowie, których sobie nie uświadomiłem, a którym się kieruję tak czy siak, więc może te zasady sobie znajdę właśnie w głowie, uświadomię je sobie i to jest właśnie ta uważność również. Kolejną rzeczą, którą chcę zawrzeć w tym kursie Slow Life, jest taka wpięcie takich heurystyk, takich metod, które pozwalają nam odkryć na przykład, co jest dla nas szczególnie istotne, szczególnie ważne, albo w takiej sytuacji, kiedy siedziałem sobie przed kawą, czułem się taki jeszcze trochę przydżumiony po śnie i nie wiedziałem, co mi w duszy gra, jak to wczoraj Gosia powiedziała w podcaście. I próbowałem sobie znaleźć jakąś właśnie metodę, kurczę, no ale dobra, to jak ja mam być w takim razie bardziej slow, jak mam być bardziej w zgodzie ze sobą, jaką metodę zastosować, żeby właśnie sobie to przypomnieć, żeby nie szukać tego gdzieś nie wiadomo jak długo i pisać dziennik przez pół godziny czy godzinę po to tylko, żebym sobie uświadomił, aha, no dobra, no to ja chcę, takie mam wartości i takie i tak chcę żyć i teraz chcę się skupić na tym czy na tamtym zadaniu czy celu. Więc postanowiłem, że bardziej skupię się na heurystykach, czyli takich metodach na odkrywanie Właśnie tych, nie wiem, powodów, wartości, którymi chcę się kierować i sposobów, w jaki chcę żyć na co dzień. Czyli jeśli nie wiem, co zrobić, czuję się jakiś lekko, nie wiem, przytłoczony albo odczuwam jakąś niechęć, to co mogę zrobić w ciągu 2 minut na przykład, żeby przypomnieć sobie, co ja chciałem robić, co jest dla mnie ważne i jak podjąć właściwą decyzję. No i jeszcze zanim zabiorę się za napisanie tej oferty i reklam nowych i stworzenie prawdopodobnie całej nowej kampanii, to chciałem nawiązać właśnie do testowania pomysłów biznesowych, bo o ile ja nie czuję się w zgodzie z tym, jak to stworzyłem z pomocą czatu GPT, ale to jednak ja to stworzyłem, tę ofertę sprzedażową, te newslettery, choć newslettery to akurat ja pisałem w całości. O ile nie jestem w zgodzie z tym teraz, to przynajmniej zrobiłem coś na start, zobaczyłem ten kształt, ten efekt, te treści w nowym świetle właśnie dzisiaj. Inaczej na to spojrzałem, bo no trochę sobie to przetrawiłem. Zobaczyłem, jak te kampanie działają, czy ludzie reagują, czy nie reagują. I to jest właśnie fajne w testowaniu, że robimy szybki eksperyment, który daje nam już cokolwiek na start, a później analizujemy to, badamy, sprawdzamy, czy to dalej jest coś, co my chcemy na przykład robić. Ja o tym mówiłem właśnie wczoraj we vlogu, czyli ta atrakcyjność, czy to jest atrakcyjne dla mnie, nie tylko dla klientów, ale też dla mnie. No i dla mnie na przykład dzisiaj właśnie ten kurs przestał być atrakcyjny, bo odkryłem, że no w wielu sytuacjach moich osobistych to po prostu nie zadziała, więc ja chciałbym zrobić to tak, żeby to działało. Czekam, bo pojechałem z bratową do lekarza, a w międzyczasie myślę sobie właśnie o tym, co napisałem. Ten list sprzedażowy do zwolnijtempo.pl wyszedł nieoczekiwanie, bo zacząłem pisać swoją historię tego, jak doszedłem do tego punktu, w którym jestem, w miarę skróconą, żeby pokazać, jakie ja miałem uczucia, jak ja się zachowywałem, jak ja walczyłem i byłem sfrustrowany i wypalony. I ciekaw jestem, jakie jest twoje zdanie na temat tej historii, czy nie jest za długa przypadkiem, bo starałem się ją maksymalnie skrócić, ale ciekawi mnie, jakie jest właśnie twoja opinia na ten temat. Napisałem, stworzyłem nową stronę, zupełnie nową i napisałem chyba najbardziej osobistą wiadomość, najbardziej osobistą stronę sprzedażową, jaką kiedykolwiek napisałem. Teraz już kończę, zmontuję YouTube'a, strona jest opublikowana, także życzę Ci dobrego dnia, dzięki za dzisiaj, do zobaczenia, cześć.